Cześć, tutaj Rafał, boardtimes T V. Na początku chciałbym Wam przypomnieć o konkursie, w którym do wygrania jest gra Slavika. Sponsorem gry jest sklep Merlin kropka p l. Ale przejdźmy do rzeczy. Dziś gra Łukasza Woźniaka, znanego z wideokastów gry planszowe u Łukiego. Jest to jego druga gra pod tytułem Mercurius. Gra opowiada o, o, o giełdzie w Amsterdamie, gdzie gracze wcielają się w bogatych mieszczań i będą po prostu grali właśnie na tej giełdzie. Gra dla trzech do pięciu graczy, powyżej dziesiątego roku życia, czas gry około sześćdziesięciu minut. Także zobaczmy, co nam gra prezentuje, a na koniec kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam. W pudełku od gry Mercurius znajdziemy instrukcję w języku polskim, jak i w angielskim. Instrukcja jest napisana dobrze, tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Planszę główną, mnóstwo żetonów. W tych żetonach znajdziemy żetony guldenów, znajdziemy żetony towarów i żetony akcji kompanii. Mamy również sporo kart. W tych kartach znajdziemy karty akcji i karty zmiany cen towarów i akcji kompanii i również planszę graczy. Na początku gry oczywiście kładziemy na środku planszę i gdzieś z boku kładziemy bank monet. Teraz kładziemy po jednym żetonie każdego rodzaju na odpowiednim dla nich torach cen. Żetony akcji na polu oznaczającym cenę dziesięciu guldenów, zaś żetony towarów na polu oznaczającym cenę piętnastu guldenów. W zależności od liczby graczy przygotowujemy odpowiednią ilość żetonów każdego rodzaju akcji, komór Kompanii Wschodnioindyjskiej oraz towarów i umieszczamy je na planszy. Pozostałe odkładamy do pudełka. Teraz obok planszy układamy żetony dywidendy i będą one służyły do oznaczania, która z komór wypłaciła już dywidendę. Teraz każdy z graczy otrzymuje jedną planszę gracza, siedemdziesiąt guldenów i trzy karty akcji specjalnej w wybranym przez siebie kolorze. Następnie tasujemy karty zmiany cen i kładziemy je na jeden stos. Następnie z tego stosu yy, odkładamy dwanaście kart z góry, rewersem do góry. W ten sposób powstaną dwie talie i jedna sześćdziesięciokartowa, druga dwunasto. Ta sześćdziesięciokartowa będzie główna, a ta dwunasto będzie specjalna. Teraz z tej głównej talii rozdajemy każdemu graczowi pięć kart na rękę. I teraz możemy przystąpić już do rozgrywki.
Gra toczy się zgodnie z wskazówkami zegara. Rozpoczynając od gracza startującego, gracze wykonują po sobie tury. W każdej turze gracz wykonuje następujące czynności. Wykonuje trzy akcje handlu, czyli sprzedaje, kupuje i tak dalej. Zagrywa z ręki jedną kartę zmian cen na swoją planszę, następnie uaktualnia ceny i przesuwa karty o jedną pozycję w prawo i na koniec dobiera nową kartę zmian cen ze stosu głównego. Teraz opowiem Wam szczegółowo każdą z tych czynności. Wykonywanie akcji handlu polega na tym, że gracz wykonuje do trzech akcji handlu. Czyli może sprzedać towar, kupić jakiś towar, sprzedać jakąś akcję lub kupić jakąś akcję po cenie, która jest aktualnie pokazana. Również może kosztem tych trzech akcji zagrać jedną z dwóch kart, dywidenda lub czarny rynek. Gdy gracz wykorzystał trzy akcje handlu i zagrał kartę czarny rynek, tą kartę kładzie przed sobą awersem do góry, a na niej kładzie do trzech akcji komór lub towarów. Przypuśćmy, że gracz położył dwie i kończy się jego akcja, yy, faza akcji. Teraz gracz przechodzi do fazy zagrywania kart zmiany cen. Później, na początku swojej następnej tury, zanim jeszcze zdąży wykonać jakiekolwiek akcje, gracz sprzedaje położone na karcie czarny rynek akcje lub towary. Oddaje te żetony do banku i otrzymuje tyle guldenów, ile wynosi suma aktualnych cen sprzedawanych akcji lub towarów. Również gracz, poświęcając trzy akcje handlu, może zagrać kartę dywidenda. Gracz odkrywa swoją kartę dywidendy i wybiera jedną z komór, która do tej pory nie wypłaciła dywidendy, aby wypłaciła dywidendę posiadaczom swoich akcji. Gracz kładzie na planszy żeton dywidendy obok komory, aby zaznaczyć, że ta właśnie kompania wypłaciła dywidendę i już nie będzie mogła wypłacić więcej tej dywidendy w grze. Następnie każdy z graczy, który posiada jakiś żeton akcji tejże kompanii, która wypłaca dywidendę, otrzymuje odpowiedni, odpowiednią ilość guldenów. To zaznaczone jest na planszy na dole, czyli w tym wypadku akcje Rotterdamu wypłacają dywidendę o wartości sześć za każdą posiadaną akcję. Gracz posiada dwie akcje, więc otrzymuje dwanaście guldenów. Każdą kartę można tylko wykorzystać raz na całą grę. Teraz gracz będzie zagrywał karty zmiany cen z ręki. Karty zmiany cen informują nas, jakie akcje wzrosną lub spadną, lub jakie towary yy, wzrosną lub spadną yy, ich ceny. Tutaj mamy przykład, że akcje Amsterdamu spadną o jeden, a J dwa wzrośnie o dwa. Czyli w tym wypadku zagrywając gracz kartę kładzie na swoją planszę na pierwszym miejscu I od razu uaktualnia ceny na głównej planszy, czyli przesuwa znaczniki. Teraz tą kartę przesuwa w prawo i ta karta będzie działała trzy razy w grze. Będą pojawiały się kolejne karty, będziemy przesuwać, yy, aż w końcu będą trzy karty, trzy karty będą działały i w momencie, kiedy przyjdzie następna tura, ta karta spadnie i zostanie ona usunięta z gry. Zamiast zagrywać kartę zmiany cen, gracz może raz w ciągu gry zagrać kartę akcji specjalnej Wiadomości. Układa ją na planszy gracza w miejscu przeznaczonym na karty zmiany cen. I ta karta będzie podróżowała po planszy, po planszy gracza jak każda karta zmiany cen. Następnie w momencie zagrania karty gracz odrzuca z ręki trzy karty zmiany cen. Później gracz dobiera na, na rękę tyle samo kart zmiany cen, ile odrzucił. Jedną kartę zmiany cen z góry stosu głównego, pozostałe karty zmiany cen ze z góry stosu zapasowego. Na koniec tury gracz dobiera jedną kartę ze stosu głównego, tak aby znów mieć pięć kart zmiany cen na ręce. Koniec gry kończy się, gdy skończy się stos główny i wtedy gracze jeszcze grają po dwie tury, aż do momentu, gdy każdemu graczowi zostaną trzy karty zmiany cen na ręku. Następnie gracze na koniec gry obliczają swój majątek. Gracze wymieniają posiadane akcje i towary na guldeny według zasad, czyli wypłacają tyle guldenów, ile jest aktualna cena za towar lub akcję i następnie sumują posiadane guldeny i ten, który uzyskał z wymiany akcji, towarów oraz gotówkę, jaką posiadał e, najwięcej guldenów, wygrywa grę. Ok, zobaczyliście, jak wygląda gra Mercurius, jak się w nią gra. Teraz powiem kilka słów ode mnie, co sądzę o tej grze. Na początek powiem o wykonaniu. Wykonanie gry jest y, bardzo dobre. Tutaj żetony, plansze, y, graczy, plansza główna, karty. Tutaj wszystko jest na wysokim poziomie. Rebel stanął na wysokości zadania. Y, Tutaj do wykonania nie mam żadnych zastrzeżeń. Grafiki są ładne, y, ale nie aż tak nie przykuwają wzroku. Także tutaj pod względem wykonania jest wszystko ok. Co do rozgrywki. Rozgrywka jest moim zdaniem ciekawa, ale nie jest aż tak wciągająca. W tej grze czegoś mi brakuje, gdyż w kółko będziemy robić to samo. Będziemy kupywali i sprzedawali, kupywali i sprzedawali i nic w tej grze więcej się nie dzieje. Będziemy starali się sprzedać jak najdrożej towar, lub akcje, które posiadamy i będziemy zagrywać te karty zmiany cen, żeby powiększyć sobie wartość tych akcji czy towarów, ale inni gracze mogą zacząć nas przytłaczać, czyli będą zagrywać karty, które będą obniżały nam to i będziemy trwali w takim impasie, że cena będzie cały czas na takim samym poziomie, a ona będzie spadała i naprawdę nic nie zarobimy. Także jeżeli mamy graczy, którzy będą każdy sobie przeszkadzał, wtedy będzie słabo, słabe wyniki, nawet stracimy, a jeżeli każdy sobie będzie grał, to może coś z tego wyniknie, coś zarobimy, możemy z jakimś współgraczem się dogadać nawet, że po prostu obaj będziemy kupywać cały czas ten sam towar i akcje i będziemy tłukli te karty, aby jak najwyższy poziom zdobyć tego towaru i później go sprzedać. Także tutaj trzeba trafić na dobrych graczy. Rozgrywka jest bardzo prosta, szybka, gra się około czterdziestu do sześćdziesięciu minut, chociaż przy pełnym składzie już możemy mieć problem, będziemy troszeczkę musieli czekać na swoją turę, gdyż gracze będą się rozglądać po naszych planszach, yy, jakie mamy tam karty, jak będą działały te karty i troszeczkę nam wydłuży ten czas, ale nie za bardzo długo. Także gra moim zdaniem jest dla graczy, którzy dopiero wchodzą w gry planszowe, chcą jakąś prostą grę ekonomiczną, także tą grę mogę spokojnie polecić tym graczom. Gracze, którzy już ma, mieli jakąś styczność z grami ekonomicznymi, już wiedzą, o co chodzi, ta gra może się nie za bardzo im spodobać. Po dwóch, trzech partiach już będą marudzić, że nic się tam ciekawego nie dzieje, robimy w kółko to samo i odłożą to e, grę na, na półkę. E, druga rzecz, która e, bardzo mi się nie podoba w tej grze, to cena tej gry. Widziałem na Rebelu, cena gry jest niecałe sto dziesięć złotych, także moim zdaniem troszeczkę ciut przy dużo, moim zdaniem, gdyż za to, co dostajemy w pudełku i za jakość rozgrywki, cena jest, nie jest adekwatna. Znam wiele, wiele więcej tytułów tańszych od tej gry i gdzie dostajemy więcej elementów, lepszą jakość rozgrywki. Także tutaj moim zdaniem ta gra powinna kosztować osiem dych i by było ok. Gra ode mnie dostaje sześć z plusem na dziesięć. Grę warto zobaczyć, zagrać najpierw gdzieś na jakimś konwencie, wyrazić swoją opinię, czy się podoba, czy nie. A na razie to tyle. Także zapraszam na kolejny odcinek na kanale boardtimes T V, na stronę w w w kropka boardtime kropka p l oraz przypominam o konkursie, do którym w którym jest do wygrania gra Slawika, czyli wystarczy, że zasubskrybujecie kanał i już bierzecie udział w losowaniu tejże gry. Także do zobaczenia. Cześć!